Dzień dobry.
Moralny cieniu.
No to Paweł jest Dąbrowski, co chciałeś? Grzeczny ty byłeś w tym roku?
No.
Tak? A kto w tym domu wódkę pije?
Dziadek i tata. To tak nie, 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 nie.
Aha, to, to im prezentów nie.
To znaczy nie, nie. Dziadek i dziadek Bolek.
Aha, tata nie pije. To idziemy dalej.
Mam tą mm, mm, mojej
Paweł,
Chodź tu, tu do pokoju chodź.
siostry, mojej siostry tam dole będzie dał tą
a umiesz ty się przeżegnać?
No.
No to przeżegnaj się ładnie.
I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego.
No.
Amen.
Bardzo ładnie, super.
Modlitwę powiedz.
No, pochwal się ładnie.
I Ojca,
Aniele Boży.
a nie Boży. Duchu mój, ty zawsze przyjaciół, a sobie człowiek nie zgodzę, bo rodzina serce pomocy.
Stróżu.
Te duszy do mego dzieła do Panie Jezusa.
No, to za to jeden prezent dostajesz.
A policz no, policz no.
A jeszcze umiesz ty liczyć.
Policz no do dziesięciu.
Bo jest dla siebie.
Święty Mikołaju, a skąd ty przybywasz?
Uuu, renifery mi zamarzły. Tam za pagórkiem. Wziąłem pieszo iść do Pawła.
Skąd ty przybywasz?
Z Laponii.
Z Laponii.
Byłem za mąż po drodze.
O, to ten prawdziwy.
A już taki kawał szedłem, że do lotnika nie będę szedł.
Pawełku, weź no policz jeszcze Mikołajowi.
Jeden, jeden.
Bardzo ładnie.
No nie tego
Jeszcze Paweł, to dla ciebie.
w skrócie.
No.
No to podziękuj pięknie Mikołajowi i ukochaj.
Dawaj kałka Mikołajowi.
Ukochaj.
Kałka daj.
To musisz mnie ukochać.
Ukochaj go tak mocno.
To na drugi rok jeszcze zajrzę. Jak nie zamarznę w powrotnej drodze.
Ukochaj mocno Mikołaja.
Dawaj kałka Mikołajowi.
Nie bój się Mikołaja, chodź. Ukochaj mnie. No. Prezenty bierz.
Ale przyjrzyj się temu Mikołajowi. Ładny jest? Ładną ma tą brodę i wszystko ładny.
Przyjdź na drugi rok.
Pawełku, przyjrzyj się Mikołajowi.
Paweł, przyjdź na drugi rok.
Piękny jest?
No.
Podoba się tobie? No. Powiedz dziękuję za prezent.
Dziękuję za prezenty.
Nie musisz do góry se zanieść, rozłożyć, zobaczyć.
No to powiedz, ale powiedz, żeby na drugi rok też przyszedł święty Mikołaj.
No, idź do góry.
Na drugi raz też przyjdzie.
Przyjdę. Jak nie zamarznę teraz, jak będę wracał.
Czy dostał list od ciebie?
Damian musi zanieść świętego Mikołaja,
Dostał ten list od ciebie?
Tak.
odwróć.
Pytaj się, czy dostał list.
Dostałem się, który prosiłem.
Dostałem. Tak. I za to prezenty
No.
No, no słuchaj, słuchaj, no.
są. Bo mi jeszcze nie pisany, nie przyszedłem.
Przyniósł mi jeszcze, przyniósł mi jeszcze takie klocki Lego, go takim małymi ludzikami i z małymi różnymi rzeczami.
To na drugi rok, bo teraz już nie mam.
Musisz do góry
No.
Muszę wracać do Laponii.
rozpakuj, zobacz. Musisz go odwrócić tego Mikołaja, Damian,
Ja,
No.
no, żeby ten.
ja duży gol, żeby je unieść.
Już gotowy. Dobrze, Paweł, to ja idę już, bo jeszcze muszę
Duży ból.